Siema, cześć, witajcie na kanale Turbo Świnka Morska. W końcu udało mi się wygrać z drukarką Commodore M P S tysiąc dwieście trzydzieści. Drukuję, drukuję i zaraz wam to wszystko pokażę, ale samo to, że drukuję, to jeszcze jest nic. Najlepsze jest to, jak, w jaki sposób to się konfiguruje, żeby to zaczęło drukować, bo i drukuję na Commodorku, oj, na Amidze, na pececie, a na koniec, jak jeszcze będę miał siłę, to zobaczymy na Atari S T. Też powinno drukować. I w ogóle nie byłoby w tym nic niezwykłego, gdyby nie to, że bardzo ciekawie przełącza się funkcje w tej drukarce, ale o tym będę opowiadał dopiero jak przejdziemy do peceta. Będę robił w kolejności takiej, że najpierw pokażę na Commodorku, bo to jest takie najbardziej trywialne, ale mi też zajęło chwilę czasu, żeby do tego dojść, bo myślałem, że nie mam kabla, a się okazało, że mam kabel. Potem pokażę na pececie, bo to będzie najprostsze i pokażę, w jaki sposób skonfigurować, ustawić tą drukarkę, żeby na pececie drukowała, bo się okazuje, że z tyłu nie ma dip switchy, a ona sama z siebie to ona nie wie, co jest do niej podłączone, więc trzeba jej to powiedzieć. A robi to naprawdę bardzo nietypowy sposób. Przynajmniej w dzisiejszych czasach jest to cholernie nietypowe. Ja się o tym dowiedziałem, tak naprawdę jeden z widzów mi zasugerował, jak to się robi, także serdecznie mu dziękuję. I przejdźmy teraz do rzeczy. Zrobię tutaj tylko porządek, to jest bajzel jeszcze z wczoraj. I jedziemy. Zaczynamy od Commodorka, potem magiczna konfiguracja na pececie, a potem na Amidze. Na Amidze też potrzebny jest sterownik, więc powiem, skąd go wziąć i jak go sobie zainstalować. A na Atari, na Atari może nic nie trzeba będzie, bo to Atari. Nie, po prostu tak mi się wydaje, że tam nic nie trzeba będzie robić, że to wydrukuję po prostu z marszu. No dobra, przechodzimy do, przechodzę do sprzątania i ustawię kamerkę tak, żebyście tu wszystko ładnie widzieli. Ale zanim zacznę nierówną walkę z drukarką, chciałem Was jeszcze zaprosić na Games and Vintage Days we Wrocławiu jedenastego i dwunastego października, a ja będę tam się przechadzał w sobotę jedenastego, więc jest szansa, że komuś z Was uda się mnie spotkać. Dobra, zapraszam, link w opisie. W przypadku Commodorka sprawa jest dosyć prosta. Wystarczy podłączyć kabelkiem od stacji dyskietek i w zasadzie powinno od razu chodzić. Ale to zależy od ust-, ustawień drukarki. A te będę pokazywał je na przykładzie pecetowym. Dobrze, podpinam sobie kabelek. Cyk. I napisałem sobie tutaj taki mały program w Basicu, który powinien mi wydrukować, ale nie wydrukuje, ponieważ nie ma włożonej kartki. Ta drukarka obsługuje i zwykłe... O, tu już coś drukowałem. Zwykłe kartki i oczywiście papier samokopiujący. Taki, o. Ale nie będę wkładał teraz tej ryzy, ponieważ nie mam miejsca na biurku. To dobrze, jak ten papier jest gdzieś w kartonie na dole, drukarka stoi na krawędzi biurka i wtedy sobie ten papier może pobierać. Oczywiście Do tego papieru jest specjalny tutaj specjalne urządzenie, które wciąga ten papier, ale ja będę używał pojedynczych czystych kartek i, i na nich będę sobie dzisiaj drukował. Zawsze trochę krzywo wychodzi, kiedy się tak wciąga. Dobra, włączmy drukarkę do prądu, bo, bo nam nie pójdzie. Zazgrzytało jak trzeba. No dobra, sprawdźmy. Jedziemy. Run. I proszę bardzo, drukuję aż miło. No, zobaczmy, czy nam się wydrukowało. I proszę bardzo, drukarka C sześćdziesiąt, C sześćdziesiąt cztery, drukarka Commodore bardzo ładnie z Commodorkiem nam współpracuje. I to była ta fajniejsza część całej zabawy. Teraz będzie ta śmieszniejsza. Czyli jak skonfigurować tą drukarkę, żeby zadziałała nam z pecetem. Przechodzimy teraz do peceta. Powieliłem sobie ekran z laptopa, żeby mi było wygodnie. Oczywiście do peceta potrzebny jest zwykły kabel Centronics, tu nie ma żadnej magii. Wchodzimy do BIOSu. U mnie do BIOSu wchodziło się przez F dwa. I w BIOSie sobie ustawiamy, przynajmniej ja mam tak ustawione i to bardzo ładnie działa, Parallel, pol, parallel port mode jako E C P przez E P P. I to wystarczy. Tu F dziesięć. I teraz tak. W Windowsie należy mieć zainstalowany, po prostu wybrać sobie, akurat ja tu mam Windowsa X P, wybrać sobie drukarkę Epsona F X osiemdziesiąt. I ten nasz Commodore będzie zadowolony, ponieważ on umie emulować taką drukarkę. Zaraz pokażę, jak się tylko uruchomi. A w tym czasie podepnę sobie kabelek. Dobrze, akurat tu jest Windows X P, drukarki. I musimy mieć włączonego tutaj Epsonika. Epsonik jest włączony. I popatrzmy, czy on nam teraz wydrukuje. Oczywiście już się domyślacie, że nie wydrukuje, ale dlaczego? No bo nie ustawiliśmy pewnych rzeczy w drukarce. Ona nadal jest ustawiona jako drukarka drukująca przez port szeregowy, przez serial. Test. Nic się nie dzieje. Zaraz nam wyrzuci błąd, że nie może się dogadać z drukarką. O, właśnie taki błąd. Ja to uprzedzę już pewne fakty, żeby do tego nie wracać. To jest coś, co wczoraj musiałem dojść do tego. W zaawansowanych opcjach ja włączyłem rozpocznij drukowanie natychmiast.
Bo tak. Ale to na początku, ja już po, potem nie sprawdzałem, czy rzeczywiście musi to być włączone, czy nie. Mi to na takich opcjach zadziałało. A teraz zobaczmy największą magię. Coś, co w ogóle dla mnie było nie do pomyślenia, że to tak działa, no ale to tak działa. Pokażę Wam teraz, jak się przełącza tą drukarkę, żeby chodziła po porcie Centronics. Dobrze, mamy tutaj trzy przyciski. Local, Line Feed i From. A, nie wydrukowała, no bo jest wyłączona z prądu. <laughs> Musimy powtórzyć eksperyment. Jeszcze raz. Drukuj. Uruchom ponownie. O, zepsuję sobie widok. No ale dobra. Dałem uruchom ponownie i nadal jest błąd druku. Tak, jeszcze raz. Uruchom ponownie. Drukowanie. Ale nie idzie. I proszę bardzo, przerwał drukowanie, nie idzie. Dobra. To teraz co trzeba zrobić, żeby to jednak poszło? I przez co ja wczoraj przechodziłem, ponieważ no nie znam się na tej drukarce, odkrywałem to metodą prób i błędów. No i teraz też Wam pokażę metodą prób i błędów. Znaczy nie, no pokażę już Wam normalnie. A, nie pamiętam, czy trzeba było dwa klawisze naraz trzymać, czy jeden. Dobra, wciskamy dwa klawisze i uruchamiamy zasilanie jeszcze raz. I teraz oglądamy sobie coś najbardziej niezwykłego, coś, co w ogóle było dla mnie szokiem. Ta drukarka komunikuje się z nami, drukując komendy i informacje na papierze. I w tej chwili mamy włączony interfejs serialowy Commodore. Musimy to przełączyć. Tutaj ktoś na szczęście napisał yes, no. Dolny przycisk oznacza, że nie, górny przycisk, że tak. Zgadzamy się z tym? Nie zgadzamy się. No to wciśniemy nie. I patrzcie, co się wydarzy. To w ogóle jest magia. O proszę. I wydrukowało nam, że jest paralel. Czyli powinno już działać, prawda? No to zobaczmy, czy będzie działać. Dobra, nie będzie działać. Od razu mówię, że nie będzie działać. To za mało. Jedziemy dalej. <laughs> W ogóle ile ja wczoraj się... Ja myślałem, że tylko to wystarczy. Jeszcze żeby to zatwierdzić, to trzeba jeszcze wcisnąć lokal. Patrzcie. Czy chcesz? Bla, bla. Jasne, że chcę. I on dopiero teraz to sobie tam... Co mi tam jeszcze brzęczy? Zapisał. A co mi tu wydrukował? O proszę, wyjechała kartka. Wydrukował mi test bez tytułu. Ale dlaczego? Ej, starczy już tego drukowania. Właśnie, to jest kolejna magia. Spójrzcie, co się wydarzy. Przełączę tak, żeby był znowu ekran i drukarka.
Skasujemy ten błąd. Piszemy sobie test. jeden, dwa, trzy. Turbo Świnka Morska. I do druku. I wywali mi teraz błąd. Widzicie? Przed chwilą wydrukował ten test. Co prawda tutaj brzydko się wydrukowało, ale wydrukował. Ale przy drugiej próbie już nie poszło. Ale teraz zobaczcie, co zrobię. To w ogóle będzie magia. Odsunę, żebyście widzieli cały ekran. Teraz wydarzy się coś magicznego. Zrestartuję komputer. Zrestartuję komputer i on to druknie po restarcie. Ja sobie ten plik zapiszę. Dobra, restartujemy i on po restarcie to wydrukuje. Dlaczego? Pewnie coś jest źle skonfigurowane, ale zaraz do tego dojdziemy. Ile ja nad tym myślałem? Oczywiście myślałem, myślałem, bo nie wiedziałem. Dobra, jakiś lokal tu nam się świeci. Failure. No dobra, czekamy, zobaczymy, co się wydarzy. Uruchamia nam się Windows. I po uruchomieniu wydrukuje się nam plik, który wcześniej nie chciał się wydrukować. O co chodzi? Cholera, będę musiał nagrać jeszcze raz. O, patrzcie, patrzcie. Dobra, nie musisz tej całej kartki wyciągać. Dobra, wezmę, wezmę nową. Widzieliście tą akcję? Zrestartował się, chwilę pomyślał i wydrukował. Bo co? A no właśnie. Bo to, bo to, z tego co odkryłem, że on sobie czekał na odpowiedź z drukarki. Czy drukarka dostała to, co miała dostać? Tak to sobie tłumaczę, nie jestem specjalistą od drukarek. I wypluł z bufora bez oczekiwania, aż drukarka potwierdzi. Po prostu to, co było w buforze, zostało wyplute. To teraz co zrobić, żeby jednak drukarka dawała informację, że dostała ten plik? No więc wróćmy z powrotem do naszych opcji. Tutaj jest instrukcja. Potwierdzamy L F-em, zmieniamy F F. Jak chcemy zakończyć, naciśnij lokal. Dobra, paralel. Zostawiamy. Jest. ProPrinter. No jak widać wydrukował na ProPrinterze, ale my to zmienimy na Epsona F X osiemdziesiąt, tak jak mamy sterownik.
I B M nie. Epson F X osiemdziesiąt. Dobra, tak mu zostawmy. U S A zostawmy. Germany. No ja nie wiem, czy Germany. Patrzcie, ile trzeba zmieniać, żeby było nie Germany. Francja. Italia. Szwic-, Szwec-, Szwajcaria. Spain. No w końcu jest U S A, U K. Dobra, zostawmy. Patrzcie, to wcale nie było takie domyślne, są na samym końcu. Jest. Następne zapytanko. Open mode. Commodore, Commodore. Zmieńmy to na... Zmieńmy to. P C i Commodore. Zostawmy. Jest. To jest nieważne. O. I monodirectional. Zmienimy na... Nie chcemy mono. I jest bidirectional. I z tego co pamiętam, to jest właśnie to, co potrzebujemy. Czyli co? Zapiszmy to. Jest. Dobra. I zmiany wykonane. Zmiany wykonane. Bierzemy nasz plik. Bierzemy nasz plik tekstowy, testowy. Plik testowy. Muszę uważać, bo ten mikrofon ma w głupim miejscu wyłącznik. Dobrze. kontrol P. I teraz powinno pojechać od razu. I proszę. Drukuję. jeden, dwa, trzy, Turbo Świnka Morska. I to są te rzeczy. Ech, nie dałem mu wykrywania końca, końca kartki. Tam można gdzieś włączyć. I tak. Trzeba przełączyć na paralel. Najlepiej przełączyć na Epsona, chociaż jak było widać, nie jest to niezbędne. Tu przełączyłem na P C Commands, to też chyba nie było aż takie super ważne, ale najważniejsze było właśnie, że ten double strike printing na bi-, bidirectional. Bidirectional. Moje angielski jest taka, jaka jest, ale wiecie, o co chodzi.
I dzięki tym rzeczom właśnie zaczęło drukować na pececie. To jest to, co ja nie mogłem zrozumieć i w ogóle zobaczcie, jaki to jest zarąbisty interfejs konfigurowania tej drukarki. Nie na dip switchach, nie na jakimś ekraniku jak w nowych drukarkach, tylko po prostu przy pomocy kartki papieru i druku. On nam drukuje po prostu to, co, to, co chcemy sobie ustawić. Ok. A teraz przejdźmy do Amigi. Nie spodziewałem się, że tak szybko pójdzie. Kurczę, myślałem, że będzie dłuższy materiał. Przejdźmy do Amigi. Tam nie jest to takie super oczywiste. Znaczy jest, ale nie. Na Amidze będzie drukować na dokładnie tych samych ustawieniach. Nic tu już na drukarce nie zmieniamy. Za to do Amigi trzeba zainstalować sterowniki do Epsona. Te sterowniki ja znalazłem w Aminecie i znalazłem sterowniki do Epsona F osiemset pięćdziesiąt. Nie widać nic, zaraz będzie widać. Show all. What the hell? Gdzie są moje sterowniczki? Gdzie są moje sterowniki? No jest. Epson. Dziwne. A wezmę, zrestartuję jeszcze raz. No dobra. Nie wiem, dlaczego się wcześniej nie wyświetliły, co się wydarzyło. Ale w katalogu Printers, o proszę, i zainstalowałem tutaj, przegrałem dosłownie, plik Epson F X osiemset pięćdziesiąt. Nie znalazłem do F X osiemdziesiąt, ale to jest dokładnie to samo. Znaczy, dokładnie, no działa tak samo, więc nie ma się co wczuwać. I teraz najciekawsze, ponieważ ja za bardzo nie mam jak przerzucać danych między Amigą a P C-tem. Niby mam tą przejścióweczkę na kartę Compact Flash, ale jej nie używam. Stworzyłem sobie image pod WinUAE i stworzyłem sobie tam jakąś pustą dyskietkę A D F i użyłem programu, który się nazywa Opus A D F, czy A D F Opus. Zaraz Wam pokażę na ekranie. I dzięki niemu małe pliczki można tam sobie przerzucać właśnie do tego image'u. Albo modyfikować image, które mamy, A D F-y. I w taki sposób sobie to tutaj przegrałem. I tak naprawdę nic tu za bardzo nie trzeba konfigurować. W prefsach znajdziemy sobie naszą drukarkę.
Tu musi być paralel, wiadomo, tu musi być włączony Epson. Sejwujemy i w zasadzie to wystarczy. Można jeszcze zobaczyć tutaj, ale raczej nie ma potrzeby. Nie ma potrzeby tak naprawdę. I teraz proszę bardzo, dowód, że to drukuję. Musimy uruchomić sobie jakiś program tekstowy. Ja dla swojej własnej wygody i przyjemności włączę sobie Amosa. Mogłem wydrukować jakiś plik tekstowy, ale dobra, napiszę swój własny tekst. No to jedziemy. Print. Gdzie jest print? Tadam! Działa! Proszę bardzo. Turbo Świnka Morska Amiga, najlepszy komputer na świecie. Zbliżenie. Działa na Amidze. A teraz zobaczmy na Atari S T. Jeszcze nie robiłem tego na Atari S T, więc nie wiem, czy mi wyjdzie. No dobra, mamy podłączone Atari. Wrzuciłem jakąś dyskietkę. Dyskietkę z S T formatu. I tu mamy jakiś command help. Zobaczmy, co się wydarzy, jak go pstryknę. No co jest grane? Cyk, cyk. O, i możemy od razu wziąć drucken. Proszę bardzo, drucken. I patrzcie, co się dzieje. Bez niczego. Żadnych sterowników do Epsona, nic nie trzeba. Po prostu od razu wali na drukarkę. To jest Atari. Dobra, wystarczy tego dobrego. A teraz wam pokażę coś naprawdę super. Coś... Uff. Wystarczy tego, wystarczy. Patrzcie, co on tutaj od razu na drukarkę to rzucił. Jakiś bełkot tu się wydrukował. Ale może to po prostu nie sformatowane tak jak trzeba. Tym niemniej drukuję od razu. A teraz wydrukujemy stronę testową. Uwaga, wciskam tylko line feed, power i teraz drukuje się cała strona literek. Dobra, wystarczy, wystarczy. I on tak będzie jechał przez całą kartkę. Ale mi już wystarczy. Ja już się dość nasłuchałem. osiemdziesiąty dziewiąty rok. I to dalej działa. Niesamowite. Dzięki, że wytrzymaliście ze mną do końca. Dzięki, że wytrzymaliście również z Commodore tysiąc dwieście trzydzieści i z dźwiękami, które z siebie myślę, że wielu z Was przypomniało sobie, jak to było kiedyś i jak fajnie, że teraz drukarki chodzą tak cichutko, nawet jeżeli chodzą głośno. Dzięki, trzymajcie się, cześć.